Dzisiejsze spotkanie zapowiada się niezwykle ciekawie. Nic dziwnego. Dobry wieczór! Bardzo serdecznie witamy wszystkich Państwa zgromadzonych tą dość późną porą przed telewizorami. Zapraszamy na czekające nas dzisiaj spotkanie. Przed mikrofonem Tomasz Smokowski i niezawodny Jacek Laskowski. Spotkanie w ramach Champions League to gwarantowane emocje i bramki. GKS Katowice mierzy się z Arsenalem.
Tomku, z dość sporym zaciekawieniem czekałem na ten mecz. Mam nadzieję, że mimo początkowej fazy turnieju doczekamy się tutaj fajerwerków aż do ostatniego gwizdka. W pucharach w końcu możemy na to liczyć.
Nigdy nie wiadomo, kto w którym meczu błyśnie. Na tym też polega piękno futbolu. Lecz dzisiaj to chyba po nim spodziewamy się najwięcej. To on może rozstrzygnąć spotkanie.
Tak, to jest postać, którą po prostu trzeba się zachwycać. Hat-trick w poprzednim meczu i nie spodziewam się, że dziś spuści z tonu. Czekamy na więcej.
Szansa! Havertz! Uniemożliwia strzał. I jeszcze raz blokuje strzał. Odbiór w ataku. Pachnie tu golem. No nie wierzę. Po prostu nie wierzę, jak ta piłka nie znalazła się w siatce.
To prawda, trampkarz zachowałby się w tej sytuacji lepiej, ale przecież i tak był spalony.
Błąd. Stracona piłka. Wciąż jest przy piłce. Czy zaryzykuje indywidualny rajd? O, taką interwencję to ja rozumiem. Skutecznie i czysto.
Can Andrew Vance, that's Andrew Vance, please meet your wife at the steps of the main stand?
Martin Odegaard.
Thank you.
Jak się dowiadujemy, zmienił się rezultat na Parc des Princes.
Mamy pierwszą bramkę dla ekipy PSG. Obecny wynik brzmi 1-0. Mija 27. minuta meczu.
Dziękujemy za tę informację. Bukayo Saka. Chcieli utrzymać się przy piłce. Bezskutecznie. Genialna interwencja! Piłka leciała pod poprzeczkę, ale jakoś to broni.
Szybkie wykonanie, mamy krótkie rozegranie. Brawo! Fenomenalna interwencja. No i po ataku, dobra interwencja. Oho, teraz jest niezła okazja do kontry. Zagranie za linię obrony, niebezpiecznie. No i strzelają gola! To chyba pewne zaskoczenie, bo to rywale byli bliżsi bramki.
Piłka nożna to przewrotna gra, a ta powtórka jest tego najlepszym przykładem. Oceniając po przebiegu gry, kto mógł przypuszczać, że to właśnie ta drużyna będzie zaraz cieszyć się ze zdobycia bramki. Dzięki tej bramce jego drużyna prowadzi. Widać radość, że jego plan taktyczny się sprawdził. Teraz tylko to utrzymać.
Prowadzą zatem 1-0. Leandro Trossard. I strzela! I zatrzymał to ładnie. Ładny odbiór, a przede wszystkim skuteczny. Czy poda piłkę do jednego z kolegów? Może teraz wyrównać? Groźnie było. Dobra interwencja. Gwizdek sędziego i koniec pierwszej odsłony spotkania. Usłyszymy się za kwadrans. Zmiana stron i rozpoczynamy drugą połowę meczu. Podchodzą wyżej, do przodu. Jest na pewno kilka opcji rozwiązania tej akcji. Ale ta akcja jednak nie będzie miała dalszego ciągu. Mamy gola w innym meczu. Halo Studio.
Tak jest, mamy pierwszą bramkę dla Barcelony. Obecny wynik.
Czy zdoła trafić? I mamy gola! Tak, mają teraz dwa gole przewagi. Rywal jest w bardzo trudnej sytuacji.
Zobaczmy powtórkę. Ależ ich rozklepali z pierwszej piłki. Ale największe brawa należą się chyba za wykończenie tej sytuacji. Obrona robiła co mogła, żeby nie dopuścić do strzału. Niełatwo jest skierować piłkę do bramki pod taką presją.
No to mamy 2-0.
Znalazł Trossarda. Czy da kibicom nadzieję? Wyjaśniona sytuacja. Dobra interwencja w bramce. Ale chwila, bo mamy przecięte podanie w tercji obronnej rywala. Czy będzie zagrożenie? Nie, nie daje się zaskoczyć. Trossard? Uwaga, świetne prostopadłe podanie. Lecz obrona dobrze ustawiona. Nie będzie bramki. Saka otrzymuje podanie. Havertz ma teraz piłkę. Uwaga, za chwilę może być bramka. I gol! Kontaktowa bramka! No teraz nic już nie jest pewne.
Spójrzmy raz jeszcze na tego gola, bo i też jest na co. Piłka wpadła do siatki tuż pod poprzeczką i wydaje się, że nie dało się tego obronić.
Goal for Arsenal, number 29, Kai Havertz.
I zaczęli od środka. Arsenal wyraźnie podbudowany tym golem. Teraz będzie walczył o remis. Havertz ma teraz piłkę. Przeciwnik liczył na gola, ale już po zagrożeniu. W takiej chwili zawodnik pewnie dałby wiele, żeby cofnąć czas i podjąć inną decyzję.
Substitution for Arsenal, coming off the pitch, number 19, Leandro Trossard.
No cóż, nie da się ukryć, że to nie był strzał życia, ale pewnie pomyślał, spróbuję uderzyć, co mi szkodzi.
Coming onto the pitch, number 11, Gabriel Martinelli.
Opłaciło się przycisnąć. Co teraz? Adresatem podania teraz Sterling. Musieliśmy na moment przerwać. Bramka dla Barcelony. Obecnie więc prowadzą 1-0. Znakomite prostopadłe podanie. Ależ okazja na gola! Tak, powinni już prowadzić dwiema bramkami. Naprawdę wymarzona okazja.
Miał szansę podwyższyć wynik, zwiększyć margines bezpieczeństwa, ale pudło.
Sterling. Właśnie dostałem informację o bramce w meczu Bayernu Monachium. Halo studio.
To trzecia bramka dla Bayernu. Gola zdobywa Harry Kane w ten sposób.
Może pogrzebać rywali! Piłka dalej w grze. Gol, gol! Zostawiają rywala w tyle. Już na dwa trafienia. Nie zostało wiele czasu. Mogą już chyba odetchnąć.
Dzięki powtórce możemy obejrzeć to jeszcze raz. Inteligentne wycofanie piłki i skuteczne wykończenie. Dobrze się spisuje i pewnie wykańcza tę akcję. Do bramki blisko, ale nawet z takiej odległości trzeba wykazać się skupieniem i pewnością siebie.
Mamy więc 3-1. Dośrodkowuje teraz ze skrzydła. Gol! A jednak nie ma gola! Jakimś cudem bramkarz przerzucił piłkę nad poprzeczką. Niewiarygodne! Sztab kanonierów sygnalizuje teraz zmianę. Zobaczmy, co z tego będzie. Uwaga! Nie patyczkuje się teraz. Wybija piłkę. Sędzia po raz ostatni zagwizdał w tym spotkaniu. Przegra.